Kolejne pytanie, proszę.
Panie pośle, kiedyś premier Pawlak zapytany o to, jak sobie radzić na emeryturze, powiedział, że on liczyłby na siebie i na swoje dzieci, ponieważ na państwo to nie za bardzo można liczyć. I w związku z tym, jak ostatnio spartaczyliście rząd, jak spartaczył tak naprawdę system emerytalny w Polsce oraz w świetle tego, że mm, tak naprawdę ZUS to już jest nie tylko dziurawy, ale jest pusty jak bęben. Może macie państwo z P S L-u jakieś kolejne ludowe rady, jak sobie mamy poradzić, albo może po prostu wszystkim seniorom kiedyś, jak się zestarzejemy, P S L załatwi pracę.
Drogi młody przyjacielu, mam nadzieję, że się nie pogniewasz, że tak się zwrócę.
Będzie mi bardzo miło.
Mi również. System emerytalny, mówimy o otwartych funduszach emerytalnych, ustawa była tworzona jeszcze za czasów premiera Hausnera, wicepremiera Hausnera. Dokończone to było przy w rządzie premiera Buzka. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok wejście w życie, ale ona nie została dokończona. Nie wszyscy zostali włączeni do tego systemu, nie wszystkie zawody, zostały pewne zawody uprzywilejowane i to nie tylko górnicy, o których przed chwilą żeśmy mówili. Stąd słabość tego systemu. W każdym razie z biegiem lat ten system stawał się takim instrumentem, może sprężyną do nakręcania długu publicznego. I rząd, koalicja nasza nie ukrywała, że trzeba ten system zmienić, żeby nie doprowadzić do ruiny finansów publicznych. To po pierwsze. Po drugie, były tam olbrzymie premie, czy olbrzymie, olbrzymie, olbrzymie środki szły do tych, którzy zarządzali tymi naszymi pieniędzmi. Ja przypomnę, że trzy, cztery lata temu z inicjatywy P S L-u minister Fedak te sprawy zostały po raz pierwszy unormowane i już takich krociowych zysków te firmy nie uzyskiwały. Ale teraz sprawa zasadnicza. Sprawa przyszłości systemów emerytalnych w Polsce. Ja twierdzę, że reforma O F E i te zmiany, które w tej chwili wejdą w życie, to jest oddech dla finansów publicznych, dla systemu ubezpieczeń społecznych na kilka lat, może na cztery, może na pięć. W tym roku, teraz precyzyjnie, w tym roku deficyt we wszystkich systemach ubezpieczeniowych, czyli w zusie, w KRUS-ie, policja, wojsko i wymiar sprawiedliwości, to jest siedemdziesiąt pięć miliardów złotych. Tyle budżet musi dołożyć, żeby wystarczyło na wypłatę emerytur. Jeżeli P K B w Polsce w najbliższych latach będzie na poziomie około dwóch procent, to szacunki w zusie wskazują, że za pięć lat ten deficyt sięgnie prawie stu miliardów złotych, a to znaczy, że te nasze finanse się naprawdę będą pękały. Na razie w zusie nie brakuje na wypłaty i nie można tutaj straszyć, ale uważam, patrzę na Unię Polityki Realnej, już kończę, że potrzebne są, potrzebny jest absolutnie nowy system emerytalny. Ja od dziesięciu lat współpracuję z Centrum Adama Smitha. Ja uważam, że to jest środowisko, które w tej chwili jako jedyne Proponuję realną propozycję dotyczącą zmian systemu ubezpieczeniowego, podatkowego. To pozwoli wyzwolić nowe możliwości w naszej gospodarce, bo trwanie w tym systemie, który dzisiaj mamy, to jest dojście do ściany, o którą się przede wszystkim wy rozbijecie, bo ktoś wam za chwilę powie, że musicie płacić większe podatki, większe składki ubezpieczeniowe i wielu z was zdecyduje się wyjechać.
Panie, panie pośle, panie pośle, właśnie przyznał pan, mówiąc po ludzku, a nie e, w nowomowie politycznej, że myśli pan, jak i rządzący, cyklami wyborczymi i tym, co podoba się wyborcom, a co nie.
A chodzi o to, żebyście zostali w kraju.
Druga rzecz, również przyznał pan to, że e, jest to działanie ad hoc, ponieważ chodzi tylko o odpowiednie zaksięgowanie naszego długu, żeby był on mniejszy. E, I po trzecie, przyznał pan również to, że ZUS jest pusty, a jak do tego dojdzie jeszcze padająca na łeb na szyję demografia, to my nie będziemy mieli z tego złamanej złotówki. Dziękuję serdecznie.
To ja tylko jednym zdaniem. Mówiłem coś innego, a co innego ten kolega, że tak powiem, wnioski wyciągnął. Ja mówiłem prawdę, szczerą prawdę, że problemy z systemem ubezpieczeniowym mamy olbrzymie i że zmiany wystarczą w finansach publicznych na kilka lat i są potrzebne zmiany.
Są trzy prawdy, a to jest to chyba to G prawda właśnie.
Panowie, panowie, panowie.
Ja znam, ja znam tą prawdę góralską.